Dzień dobry kochani, witam w kolejnym vlogu na moim kanale. E, mamy poniedziałek rano, słuchajcie, ja już jestem po jodze, po ciepłej wodze, pranie, e, wodzie, pranie wstawione. Tu idziemy takim magicznym przejściem, zobacz. Magiczne przejście, daj hulajnogę. Ekstra, co? Fajne jest to magiczne przejście.
Hmm?
No, schodź. Bierz hulajnogę.
Ale to są dziury.
Takie małe, dasz radę. I jesteśmy już przed przedszkolem, ale obok przedszkola znajduje się basen.
Jak się wywrócę, mama?
Nie, no coś ty nie wywrócisz się. Dawaj, mama cię pilnuje.
Mama. Ale piasek.
Przy przedszkolu znajduje się basen w niedalekiej, um, niedalekiej okolicy.
Piasek.
<laughs> No i stwierdziłam, że pójdziemy jeszcze zobaczyć, jak Franek pływa, bo Franek ma dzisiaj rano zajęcia właśnie na basenie. Jestem ciekawa, jak założył sobie czepek i w ogóle jak się ogarnął.
Dobra, to, dobra, to już jest gór.
A jeszcze jestem bardziej ciekawa, jak już po basenie.
Mama, dobra, to już jest gór.
Tu już jest z górki, tak. Jak jeszcze po basenie się bardziej ogarnie, to mnie jeszcze bardziej interesuje. Nic, idziemy z Kustisiem zobaczyć.
Mama, mama.
Przyjechałam do domu, zobaczcie, torby zakupów, mata po porannej jodze jeszcze tutaj jest, zobaczcie, jaka brudna w ogóle, powinnam ją umyć, ale to nic. Um, tak, więc zakupów zrobiłam masę, to jest takie ciężkie, że ledwo to <laughs> uniosłam. Wypakuję to szybko i muszę śmigać do mamy, bo jestem z nią umówiona na dziesiątą, a jest za dwie, więc już wiem, że nie zdążę. Dzisiaj jest dzień, w którym swój żywot kończą moje kwiatki balkonowe. Skończyły w ten sposób, no bo jak byliśmy na wakacjach, później jeszcze udało mi się trochę odratować. No i teraz jak byliśmy na weekendzie, to już totalnie poprzypalały. Stwierdziłam, że to jest czas, żeby się ich pozbyć. Oczywiście, że mi troszkę szkoda tych kwiatuszków, które już się zmarnowały, no ale co zrobić? No lato się kończy, idziemy ku jesieni. Nie, żartuję, dzisiaj, słuchajcie, trzydzieści stopni jest mega gorąco. Byłam na balkonie, to myślałam, że po prostu spłonę i upłonę. E, teraz załatwiam sprawy e, różne, różniste, e, siedzę na laptopie i ogarniam.
Głowa mi puchnie um, od tego wszystkiego i tak to się właśnie ma. Ciężko mi ostatnio tak regularnie nagrywać, znaczy staram się regularnie nagrywać, um, ale jakoś ciężko mi tak to wszystko ładnie, tak jakbym chciała, może tak, może nie ładnie, ale tak jakbym chciała połączyć, dać siebie tyle, na ile bym chciała. Powtarzam się, co nie? No, więc bez sensu. E, dobra, kończę, co mam kończyć. Wstawiłam sobie już gulasz dzisiaj na obiad. Dzisiaj robię gulasz wołowy z kaszą, e, ogóreczki kiszone, pychotka będzie. Będzie tak. Chyba że jeszcze pójdę po kapustę kiszoną do sklepu. Możliwe, że tak zrobię i koniecznie muszę sobie zrobić paznokcie, posłuchajcie. Czemu znowu? O, jest. E, już mam takie długie, jakoś, nie wiem, muszę je zdecydowanie skrócić, bo, bo jakoś tak nie czuję tego. Czuję, że już są za długie po prostu. Więc mam też plan, żeby zrobić paznokcie dzisiaj. Nie wiem, czy mi się to, na, to uda, bo chciałabym iść po Kostka z Dominikiem razem do przedszkola. No bo jednak jak już Kostek wraca do domu, a ja nie mam pracy, no to chciałabym też z nim spędzać jak najwięcej czasu. W ogóle z dziećmi, z Frankiem też, jeszcze jego lekcje i tak dalej. Więc mam nadzieję, że mi się to uda, bo że tutaj zaczęłam po, y, obgryzać na paznokcie. <laughs> No nic, ym, nie marudzę i, i pracuję dalej. Ale ty jesteś skejcior teraz. <laughs> Ekstra. Idziesz pojeździć?
Mhm.
Po kolegu widzisz czasem?
Nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Ja nie mogę. Odebrałam Kostka z przedszkola i słuchajcie, tak się cieszę, ale to tak się cieszę, bo kupiłam sobie w końcu, czekajcie, zamontuję was tutaj. Eee, mam nadzieję, że będzie mnie widać i mam nadzieję, że się nagrywa. Kupiłam sobie w końcu golarkę do ubrań i idzie jesień, więc wszystkie moje swetry, jakieś bluzeczki takie sweterkowe w końcu będę mogła sobie ogolić. I kosztuje w Biedronce dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, więc polecam serdecznie. A poza tym były lody w promocji, więc Kostek mnie namówił, wzięliśmy sześć i musimy jechać szybko, szybko, szybko.
Du, du, dużo lodów.
Dużo lodów wzięliśmy i musimy jechać szybko, szybko do domu, żeby się nie roztopiły.
Szybko, mamo!
Już dzisiaj jest, yy, myślę, że ostatni dzień.
Mamo, szybko!
No jadę szybko, kotku. Nie mogę tutaj za szybko jechać. No bo widzisz, że idą ludzie.
O, widzę, jakaś idzie pani.
No widzisz, idzie pani jakaś, trzeba poczekać, tak? E, I dzisiaj myślę, że już jest ostatni dzień, przynajmniej z prognoz tak wynika.
Ej, dlaczego ty masz inne paznokcie?
Inne mam paznokcie? Tak, Kostysiu. Zrobiłam sobie dzisiaj, wiesz? Zrobiłam sobie, Jezu, jak mnie razi. Zrobiłam sobie dzisiaj inne paznokcie, jaki ty jesteś spostrzegawczy. To naprawdę, ja nie wierzę w to, jaki ty jesteś spostrzegawczy.
E, no, ale z prognoz wynika, że dzisiaj to jest ostatni dzień takiego mega ciepła. Mm, więc myślę, że to są ostatnie lody w tym sezonie, przynajmniej takie jakieś kupione niespodziewanie. E, no bo lato się kończy, ale zrobiłam błąd, że tu pojechałam. Są takie korki. Oh my gosh. Halo? Halo? Czy to bananowy telefon?
Tak.
Naprawdę?
Tak.
Do kogo ja się dodzwoniłam? Dzień dobry, słychać mnie dobrze?
Tak.
Panie bananku, minionku? Minionku kostku, jak dzisiaj pan spędził dzień? Całkiem dobrze?
Mhm.
A w przedszkolku jak było, opowiadaj?
Fajnie.
Naprawdę?
Mhm.
Jakich masz ulubionych kolegów? Coś nas rozłączyło. O nie, o nie!
Dobra.
Jak jesz chlebek? Ja nie mogę, tak jesz chlebek? Chłopczyku mój.
Mhm.
Jemy rybkę wędzoną, tak?
Nauczyłem się.
Pięknie. Trochę śmierdzi, Kostek mówi, ale...
Dobra.
Ale jest dobra w smaku.
Łyka.
Mama musi sprawdzić, czy nie ma ości. Proszę, am. Dobra?
A mama,
Tak?
jak, jak będę duży, to będę wypływał oś, jak ty.
Mhm. Ale jak jesteś mały, to mama ci pomaga, tak?
Mhm.
<laughs> Mm, bardzo cię kocham.
Jak się pyta.
<laughs> Mm. Am. Ty mi zjadasz kolację znowu, kolego. Znowu mi zjadasz kolację. <laughs> Co to jest?
Latający Mercedes.
Latający Mercedes, tak pan powiedział? Takie głupotki oglądamy. Jak się nazywa ten program, Frania?
Nie wiem.
Milionerzy. A nie, żony Warszawy, tak? Czy coś?
Ty grasz czy nie grasz?
Gram. Gdzie są moje karty tu?
Graj, nie wiem.
A przyniosłeś mi moją herbatkę?
Nie.
No jak to? Proszę mi przynieść.
Ja też chciałbym, ej!
Ej, to ja się z tobą podzielę, tylko tata nam musi przynieść, bo zrobił, ale nie przyniósł.
Gramy. Panie, grasz czy nie grasz?
Gramy.
Ja już odłożyłem parę.
Piotrusia.
Chciałam znaleźć jakieś ciche miejsce, ale ciężko tutaj o takie. E, słuchajcie, byliśmy dzisiaj, dzisiaj jest w ogóle niedziela i byliśmy dzisiaj na takim zlocie starych samochodów zabytkowych, a teraz e, przyjechaliśmy sobie do Uniejowa. E, chcieliśmy zabrać Franka, ale Franek nie chciał jechać, został u taty. E, no i my w trójeczkę dzisiaj spędzamy sobie dzień właśnie w Uniejowie. Super pogoda, bo jest jeszcze mega ciepło, bardzo dużo czasu spędzamy na tych basenach na dworze, na zewnątrz, jest dużo zjeżdżalni dla dzieci. Postaram Wam się to pokazać, ale teraz wzięłam telefon, bo idziemy jeść. Głos, Kostek zgłodniał, my też troszkę zgłodnieliśmy, nie jedliśmy e, tak naprawdę obiadu, no i więc idziemy na obiad. Cieplutko?
Tak.
Fajne, co? Takie cieplutkie, nie?
Ja już wstanę.
A chciałbyś mieć takie w domu? Takie ciepłe łóżeczko?
Bo tak.
Ja też. Dajcie, dajcie mi znać koniecznie, czy kiedykolwiek byliście w Uniejowie, jak Wam się podobało i w ogóle czy lubicie tego typu parki wodne. Planujemy też jechać do Santango, bo Franek ma bilet do wykorzystania, taką kartę podarunkową właśnie tam. Ale jeszcze, jeszcze tam nie dotarliśmy. Może, Może kiedy już się zrobi chłodniej, bardziej na jesień. O, Kostek idzie z Dominikiem. Dajcie znać w ogóle, jak byliście w Suntango, jakie wrażenia z Suntango, bo nie wiem, na co się przygotować. I e, to jest pierwszy basen Kostka, kiedy już tak naprawdę świadomie pływa e, i kiedy już tak naprawdę świadomie o, cieszy się z tego i tak e, pływa i zjeżdża z zjeżdżalni i już nie ma w sobie takiego lęku, który miał jeszcze e, całkiem niedawno. Naprawdę teraz czuje się chłopak jak rybka w wodzie. E, I ja też się bardzo z tego cieszę, bo już jest po prostu taki e, samodzielny też przy tym, bo jak w kole pływa, to praktycznie pływa sam, no wiadomo, trzeba na niego e, patrzeć, tak? Ale już nie trzeba go trzymać za rączki i tak dalej, on sobie świetnie radzi pływając w tym kole, odpycha się nogami, płynie tam, gdzie chce. E, lubi właśnie teraz pod te fontanny wodne z Dominikiem podchodzić. Najadł się sam, wybrał sobie, co chce zjeść, najadł się sam, więc naprawdę, słuchajcie, luksus, luksus. A wiedzą o tym wszystkie mamy takich młodszych dzieci, z którymi gdzieś tam wybieraliśmy się na basen. My, słuchajcie, jeździmy z Kostkiem naprawdę regularnie. I tak naprawdę pierwszy raz Kostek był, pływał w Morzu Adriatyckim na swoich pierwszych wakacjach, miał cztery miesiące, a później jak wróciliśmy, to właśnie przyjechaliśmy tutaj do Uniejowa, no czyli miało około tam pięć miesięcy. I powiem Wam, że takie przygody basenowe są bardzo fajne, mamy fajne wspomnienia, fajne filmiki. No i dziecko też się oswaja z tą wodą, więc myślę, że warto.
To idziemy do gorącej.
Nie będę ukrywać, że właśnie montuję ten film i nie nagrałam żadnego zakończenia w trakcie, bo po basenie mm, był już wieczór, jak wróciliśmy do domu, było ciemno tak naprawdę, to była niedziela, więc Franek też wrócił od taty. Szykowaliśmy się do szkoły, do przedszkola i tak dalej. Kostek był w ogóle mega zmęczony po tym basenie, więc jeśli chcecie, żeby wasze dziecko poszło wcześniej spać i chcecie, żeby mm, fajnie wykorzystało swoją energię, to ja polecam basen na maksa. Bardzo lubimy ten basen w Uniejowie, szczególnie latem, nie wiem, czy to mówiłam.
Szczególnie latem, bo tam jest naprawdę bardzo dużo wtedy atrakcji dla dzieci. Zimą jest tych atrakcji trochę mniej. Zimą za to lubimy jeździć do akwaparku Fala. No ale w termy, znaczy Uniejów to są termy, więc to też jest na pewno jakiś plus. Mm, ktoś tu dziwny podchodzi, nie wiem, nie wiem, nie wiem, lukam, lukam. Monitoring osiedlowy. Mm, no, ale wracając do tematu, bardzo fajnie spędzony weekend. Więc y, jeśli nie macie pomysłu na to, co robić z dziećmi w weekendy, szczególnie teraz, kiedy już pogoda nie jest taka typowo letnia i niekoniecznie e, można jechać nad jakieś jezioro, żeby poplażować, no to polecam Wam wszelkiego rodzaju baseny i akwaparki, bo naprawdę to jest świetna zabawa. A ja z tego miejsca kończę tego vloga. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. No i oczywiście widzimy się już w kolejnym filmie na moim kanale. Do zobaczenia, pa!